Hej słoneczka, przygotowałam dla Was filmik dotyczący szkolnych lunchy. To już czwarty filmik z serii Back to School, ale uwaga, szykuję ich jeszcze kilka. Nie będzie to tutorial gotowania, ale pokażę Wam kilka pomysłów na to, co możecie zabrać jako drugie śniadanie. Zapraszam do oglądania. Pierwszy lunch zaczynam od wykonania ciasta na pizzę. Wykonałam je zgodnie z przepisem, który znajdziecie w opisie. A teraz zostawiam je do wyrośnięcia. Gdy ciasto będzie już duże, wystarczy tylko je rozwałkować, dodać wszystkie dodatki i zwinąć je w rulon. Na końcu tnę rulon na małe kawałki i wstawiam do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Zrobię też małą owocową przekąskę. Użyję do tego winogrona, kiwi i banana. Kroję wszystko na małe, równe kawałki i zaczynam wbijać na wykałaczki. Możecie równie dobrze użyć tych długich patyczków do szaszłyków. I na każdej wykałaczce owoce nawijam tą samą kolejnością. Moje pudełko jest z Carrefoura, ale kupiłam je w zeszłym roku i nie jestem pewna, czy teraz dalej sprzedają, ale na pewno znajdziecie gdzieś podobne. I teraz pakuję do niego jedzenie. A do ostatniego wolnego miejsca wsypuję trochę słonecznika i dodaję suszonych owoców. Tak to wygląda, chociaż oczywiście tak jak ja można zmieścić tego troszeczkę więcej. Przygotowywanie mojego drugiego pomysłu zaczynamy od tortilli. Można ją jeść też na słodko, dlatego zaczynam od rozsmarowywania nutelli. A na to dodaję jakiekolwiek owoce. W moim przypadku jest to banan i borówki.
By dodać śniadaniowego akcentu, robię małe kanapeczki w formie szaszłyków. Tym razem jako dodatek biorę orzechy włoskie. Tego dnia miałam tylko pięć lekcji, więc dodatkowo wzięłam dwie bułeczki mleczne i to zdecydowanie mi wystarczyło. Najpierw tworzę masę na babeczki owsiane. Mój przepis był stworzony przeze mnie, dlatego Wam polecam poszukanie jakiegoś innego na internecie. Używam silikonowych foremek. Dodaję też różnych posypek, by je uciekawić. Jako główny element traktuję tortillę. Smaruję ją keczupem i majonezem. Potem dodaję sera, szynki, warzyw i oczywiście sałaty. Po zwinięciu pakuję w złotko, bo w innym wypadku wszystko by się rozsypało. Ostatnim dodatkiem są winogrona. Wciąż mam kilka pomysłów na drugie śniadanie, dlatego mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie znak w formie łapki w górę i wtedy będę wiedziała, że mam nagrać drugą część. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.